Cześć! Dzisiaj z cyklu Podróże dookoła stołu zabieram Was na O R P Błyskawica. Statek muzeum cumujący w Gdyni. Rozpocznę od wyglądu zewnętrznego, czyli konstrukcji. Jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy, wypływa na Bałtyk, gęsty dym wydobywa się z komina. To O R P Błyskawica, polski niszczyciel. Jedyny, który brał udział we wszystkich bitwach morskich drugiej wojny światowej. Był przystosowany do walki z okrętami podwodnymi niemieckimi, tak zwanymi U-botami. Długość sto czternaście metrów, całkowita, szerokość około jedenastu metrów, wyporność dwa tysiące sto czterdzieści cztery tony. Tak zwana konstrukcyjna, co oznacza, że masę wody wypartej przez zanurzenie okrętu pustego bez ładunków. Aby statek mógł płynąć, zainstalowano turbiny parowe, przekładnie mechaniczne, wały napędowe oraz trzy kotły. Turbina to okrągła blacha pofalowana, silnik wprawiony w ruch przy pomocy pary wodnej pobieranej z kotła parowego. Przekładnia mechaniczna pozwala regulować moc silnika, czyli szybciej, wolniej, oraz ruch przód-tył. Wał napędowy to walec obracający się wokół własnej osi, przenosi napęd do różnych podzespołów, czyli części silnika, które nie są połączone bezpośrednio. Miał to być statek bojowy, niszczyciel, potrzebował więc uzbrojenia, łączności, ale powiem o tym później. Co w ogóle robił ten okręt w czasie wojny? Płynęło na nim zaopatrzenie z Wielkiej Brytanii do Polski, a Błyskawica eskortowała konwoje, pilnowała, czy nie ma nieprzyjacielskich samolotów, ubotów, które zatopią cały konwój. Zestrzeliwał również samoloty i zatapiał okręty podwodne wroga. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w czasie lądowania w Normandii dostarczał broń dla francuskiego ruchu oporu. Jakie były w ogóle warunki życia na tym okręcie, zarówno w czasie wojny, jak i teraz współcześnie? W czasie wojny wiadomo, warunki ciężkie, na każde dwa tygodnie pływania ciągłego, tylko dwa dni w porcie. Trzeba było ciągle wypatrywać, czy nie ma niemieckich łodzi podwodnych. Niespokojny ocean, dla niewprawionych marynarzy ciągła choroba lokomocyjna. Niektórzy słabsi psychicznie chcieli popełniać samobójstwo. Zmęczenie, sen, dwie godziny na dobę i trzeba się było przypiąć pasami, żeby nie wypaść za burtę w czasie snu.
Brak wiadomości od rodzin, nie dochodziła żadna korespondencja, patrole. Trzeba było być cały czas czujnym, przez lornetki wypatrywać wrogich statków podwodnych, samolotów. Nie ma się gdzie schować w razie jakichś trudności na takim statku, ciągły strach przed śmiercią. No a współcześnie, współcześnie jest to, jak wiadomo, okręt muzeum, gdzie przygotowuje się okręt, uczy marynarzy oraz udostępnia się go do zwiedzania turystom. Co tam można w ogóle zobaczyć? Więc jest oryginalna tablica, gdzie dzień po dniu zapisywano wydarzenia z czasów wojny, koła ratunkowe, flaga polska, zdjęcia z tamtych czasów, dzwon okrętowy, specjalne cygara z dedykacją dla admirała. Można zejść pod pokład, gdzie jest cała elektryka, kable, tablice rozdzielcze, rury, zawory, przekładnia redukcyjna, zespół turbin parowych. Strasznie brzmią te słowa, ale może coś mi się uda wytłumaczyć, co to jest przekładnia redukcyjna na przykład. Przenosi ruch z jednego elementu czynnego, który się rusza, na drugi bierny, który się nie rusza. Jeżeli ten bierny ma mniejszą prędkość niż ten czynny, to wtedy jest to przekładnia redukcyjna. Natomiast zespół turbin parowych są to takie koła złożone z pojedynczych łopatek, wprawione w ruch przy pomocy pary wodnej, służą do napędu statku. Następuje tutaj podwójna przemiana energii. Energia pary wodnej na energię kinetyczną strumienia pary, a potem energia kinetyczna w pracę mechaniczną. Także cała elektryka i wszystkie sposoby napędu można z bliska obejrzeć. Inną interesującą sprawą są pociski do obejrzenia w całości albo w częściach, jakich używano w trakcie walk o Narwik oraz naboje do armaty przeciwlotniczej. Są też tuby głosowe, dzięki którym można się połączyć pomiędzy stanowiskiem dowodzenia, maszynownią, kotłownią. We fragmentach działa do dzisiaj ta łączność z tamtych czasów. Można wejść też do, do środka kotła parowego, gdyby kogoś to interesowało, albo obejrzeć, jak wygląda osłona dymna, zegar, który pokazuje, czy dym jest dobry, czy zbyt ciemny, czy zbyt jasny. Można uzbrojenie oglądać, miotacz bomb głębinowych, armaty przeciwlotnicze. Także dla wszystkich zainteresowanych gratka na pewno.
Dzisiaj z cyklu Wiersze z podróży napisany przeze mnie własnoręcznie wiersz będzie o starym marynarzu z Błyskawicy, który pływał w czasie wojny i dalej chciałby walczyć, ale zapomniał, że wojna już się skończyła i teraz to okręt muzeum. Marynarz z Błyskawicy. Mam lornetkę albo dwie, ja marynarz z O R P, widzę samoloty wroga, tu przed śmiercią się nie schowam. Nagle z tuby, co za los, kapitana słychać głos, przypominam to każdemu, że ten okręt to muzeum. Uruchomić miotacz bomb, koła ratunkowe wziąć, gdzie naboje do armaty storpedują zaraz statek. Nagle z tuby, co za los, kapitana słychać głos, przypominam to każdemu, że ten okręt to muzeum. Dwie godziny tylko śpię, paskiem przywiązuję się, kiedy wody już po szyję, to z pokładu sam się zmyję. Nagle z tuby, co za los, kapitana słychać głos. Przypominam to każdemu, że ten okręt to muzeum. Nie spotykam się z rodziną, tylko polską flagę trzymam, cygaro dla admirała, palę zanim przyjdzie fala. Nagle z tuby, co za los, kapitana słychać głos. Przypominam to każdemu, że ten okręt to muzeum. Ja marynarz z O R P, młodzi powiedzieli, że mogę tylko dzieci w szkole uczyć o historii wojen. Jeżeli podoba Wam się taki sposób opowieści, naciśnijcie subskrypcję i dzwoneczek, a jeżeli nie, to szukajcie dalej. Cześć!